Dzień dobry. Czy zdarzyło się kiedyś, że dostaliście w prezencie jakieś perfumy, których zapach bardzo wam się spodobał, ale niestety po godzinie już były dużo mniej wyczuwalne? Dzisiaj powiem wam, co zrobić, abyście mogli się dłużej cieszyć zapachem. Zapraszam do oglądania. Na początek trochę teorii. Zanim powiecie, że wasze perfumy są słabe, upewnijcie się, czy to nie jest tak, że to po prostu wy nie czujecie tego zapachu, a otoczenie je dalej czuje. Ponieważ często tak bywa właśnie, że nasz nos przyzwyczaja się do pewnego zapachu i po prostu przestaje go czuć. Podczas gdy otoczenie dalej podoba się ten zapach. Ponieważ jeśli będziecie tak psikać i psikać i psikać co chwila, no to po prostu zapach już będzie nie do zniesienia. A otoczenie może tego nie ścierpieć. Jeśli chcecie, aby zapach długo się utrzymywał, kupujcie tylko oryginalne perfumy, a nie żadne zamienniki. Uważajcie też na podróbki, bo jak będziecie zamawiać przez internet, to taka mała rada, testery są o wiele łatwiej jest podrobić i pełno podróbek testerów jest w internecie. Więc takich stron jak zapachymarzeń.pl, testerownia24.pl i z OLX-a radzę nie zamawiać. Zwłaszcza jak cena nadto odbiega od oryginalnych perfum. Testery to są oryginalne perfumy, tylko że nie mają one korka, albo mają korek zastępczy i nie mają też pudełka. Przez to są troszeczkę tańsze. Testery polecam dla osób, które mają już swój ulubiony wyprany zapach i nie chcą dopłacać. Kolejna rada. Jeśli jest to jakiś wasz ulubiony zapach, dostępny w wersji EDT, woda toaletowa, i EDP, woda perfumowana, to weźcie wodę perfumowaną. Woda perfumowana ma większe zaperfumowanie, będzie ona bardziej wyrazista i troszeczkę bardziej bliskoskórna, ponieważ będzie mniej wyczuwalny spirytus, będzie taka bardziej naturalna i zapach o wiele dłużej się będzie utrzymywał. Kolejna moja rada. Pogódźcie się z tym, że takie cytrusowe, wodne, odświeżające zapachy na lato zazwyczaj są mniej trwałe niż takie ciężkie, kadzidlane i orientalne. Kolejna moja rada to nie sugerujcie się opiniami, co piszą w internecie. To, że ktoś napisał, że na jego skórze zapach bardzo długo się utrzymuje, to nie znaczy, że na waszej skórze ten zapach również będzie się długo utrzymywał. Dlatego pójdźcie sobie na przykład do takiej Sephory, Douglasa, Hebe i tym podobnym i sprawdźcie, jak na waszej skórze zapach będzie się rozwijał i jak długo będzie pachniał. Nim to zrobicie, możecie ewentualnie sprawdzić, jak wyglądają paski na portalu fragrantica.pl. Często bywa i tak. Mamy tutaj zapach Black Intensive Oud Mankera dla kobiet i mężczyzn.
No i zobaczcie. To wygląda tak, jakby ten zapach kiedyś naprawdę był bardzo trwały i utrzymywał się ponad 12 godzin, ale później przeszedł na przykład drastyczną reformulację, która zdecydowanie wpłynęła na trwałość tego zapachu. Kolejna moja rada to, abyście nie przechowywali waszych perfum na słońcu. Perfumy bardzo nie lubią słońca i pod wpływem promieni słonecznych tracą swoje właściwości. Tak więc postawcie w jakimś zacienionym miejscu, w jakiejś szafce oraz nie trzymajcie też perfum w łazience, bo ta wilgoć, ciągła zmiana temperatur również negatywnie wpływają na wasz zapach i szybciej stracą swoje właściwości. Dobrze, ale w ogóle dlaczego tak jest? Dlaczego moje perfumy są nietrwałe? Są dwa powody. Jeden z nich to po prostu nie dopasowały się do waszej skóry. Wasze pH skóry nie jest odpowiednie do danych perfum. Każde perfumy na każdej innej osobie będą inaczej pachnieć, inaczej się rozwijać i co za tym idzie, na jednym będą pachnieć dłużej, a na innym krócej. Drugi powód to po prostu są kiepskie. Dobra, to teraz część praktyczna, czyli jak zapobiec tej tragedii. Jest na to kilka sposobów. Możecie posmarować nadgarstki, szyję i tutaj za uszami jakimś bezzapachowym kremem albo balsamem. Natłuszczona skóra dłużej utrzyma zapach niż sucha skóra. Kolejna moja rada to abyście używali tylko jednej linii zapachowej. Co mam na myśli? Na przykład jeśli macie jakieś perfumy o jakimś zapachu, żebyście nie używali dezodorantu o innym zapachu. Jeśli na przykład macie cały zestaw, gdzie jest żel do mycia, na przykład dezodorant i woda toaletowa, to możecie nałożyć to w 3D. Co mam na myśli? Umyjcie się najpierw żelem do mycia, potem spryskacie dezodorantem, a na końcu użyjcie perfum. Wasz ulubiony zapach nie opuści was tak szybko. Dobrze, a nawet jeśli to nic nie daje, to nie musicie psikać perfum tylko na skórę. Możecie poperfumować również kołnierzyk albo wykończenie waszej koszulki tutaj. Zapach o wiele lepiej wchodzi w tkaninę niż w skórę, przez to trudniej po prostu uwolnić ten zapach, ponieważ wchodzi on w te włókna i tak dalej, i tak dalej. Jednak ma wtedy on mniejszą projekcję. No nie mówię, żebyście te psikiwali całej koszulki, ale taką, na przykład tutaj troszeczkę, na jakiś płaszcz jak macie, to też możecie tak sobie o. I ostatnia rada. Jeśli nawet nic z tego nie podziałało, to możecie wziąć flakonik ze sobą i po prostu dopsikiwać się co jakiś czas. Ale nie musicie ze sobą brać całego flakonika. Wystarczy, że weźmiecie patyczek do uszu, takie zwykłe patyczki do uszu, spryskacie je obficie perfumami i schowacie do plastikowego woreczka. Jak będziecie chcieli, to po prostu wyjmiecie z tego woreczka ten patyczek i sobie tam posmarujecie gdzie chcecie.
I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że pomogłem. Możecie napisać w komentarzu własne propozycje, co zrobić, aby zapach dłużej się utrzymywał. Ja to mogę sprawdzić i przypiąć serduszko. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.
No confusion in the words I say. This illusion love us every day. I am shocking you. I am destroying you. What can it be? And what's in the light? Moving your body, moving up your face, moving your lips, say what you feel. Move your body, moving up your face. Good vibrations in a kiss. Shake your body, moving up your face. One more way to reach your bliss.